Pierwszą osobą, która odpowiedziała na mój apel o pomoc w przedświątecznych porządkach, była bizneswoman i pani domu Monika. Wchodzimy.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam.
Powiedz mi, po co myć okna przed świętami Bożego Narodzenia? Kiedy zasiadamy do wigilijnego stołu, tak naprawdę jest już późno, jest już ciemno, właściwie nikt nie patrzy na te okna.
No niby tak, ale pierwszy aspekt to jest taki, że ja lubię, jak jest czysto, a drugi to jest taki, że e, lubię dekorować dużo w domu, także wieszam jakieś gwiazdki, z córką robimy, przygotowujemy, dekorujemy te okna. No i wiadomo, że żeby to ładnie wyglądało, to też okna to pracuję, żeby były czyste.
W jaki sposób szybko właśnie wymyć okna przed świętami Bożego Narodzenia? No, mamy grudzień, jest dosyć chłodno.
Tak.
Co zrobić, żeby nie marznąć?
Staram się to właśnie w okresie takim zimowym, przedświątecznym robić właśnie szybciej, wiadomo, nie zajmuje czasu na to, że jak w okresie letnim, że myję tam framugi i tak dalej, kwatery. Staram się to po prostu szybko zrobić, ze względu na to, żeby właśnie nie marznąć w, ręc-, w rękach, w ręce, no i nie zachorować jeszcze przed świętami, no to jest bardzo ważne, tak? Więc staram się to zrobić szybko, więc skupiam się tylko na szybach, żeby właśnie te szyby były czyste. I w tym do tego potrzebuję, pomaga mi bardzo myjka ciśnieniowa, więc wtedy nie dotykam żadnej wody, żadnej ścierki i tak dalej, więc to jest szybki zabieg, spryskuję, przecieram i tyle.
Czyli powinienem sobie kupić w pierwszej kolejności takie urządzenie, tak?
Polecam jak najbardziej, <laughs> przydaje się.
Proste w użyciu?
Bardzo proste. Spryskujesz, przeciągasz tylko i, i cała robota już jest zrobiona. W zasadzie to jest godzina czasu w, w takim dużym domu i jest wszystko załatwione.
Firanki, jak właśnie szybciutko uprać te firanki? No też mamy taką pogodę, że szybko nie wyschną, tak? Co zrobić, żeby to w miarę szybko załatwić?
Tak. No jak widzisz, u mnie nie ma firanek, są rolety, ale no, powiedzmy, że to jest to samo. Więc ja stosuję taką, często używam w domu głównie sody, właśnie staram się używać ze względu na to, że jestem alergikiem, więc używam takich naturalnych środków. Więc u mnie króluje soda oczyszczona i ocet. Więc do tego używam sody oczyszczonej, dlatego że soda oczyszczona ma właściwości wybielające, więc namaczam w wodzie z, z sodą, z roztworze, a później no, kolejna rzecz, czyli piorę, prasuję, suszę i prasuję, tak? Więc może to nie jest jakiś y, szybki zabieg, ale no konieczny, żeby, żeby to jednak te firanki dobrze wyglądały.
Rozumiem. Przejdźmy do kuchni, bo w kuchni też sporo pracy. Okap kuchenny, zazwyczaj no, bardzo tłusty, dużo się gotuje w, w domu. No nie, znaczy przynajmniej u mnie jest tłusty, nie wiem jak u Ciebie, prawda? Ale jak go szybciutko wymyć, żeby no, nie sprawiło nam to też dużo problemów.
Okap z reguły, to jak Ci wspominałam wcześniej, e, używam właśnie roztworu, to wszystkiego w ogóle w domu używam roztworu wody, wody i octu, więc e, najpierw przecieram go, wiadomo, żeby rozpuścić ten tłuszcz, to, to jedynie to jest chyba e, płyn do naczyń, więc który go e, rozpuszcza, więc robię taką sobie miksturę wody, płyn do naczyń i właśnie ocet. Ocet ma takie właściwości nabłyszczające, ponieważ mam elementy właśnie metalowe, a je trzeba czymś nabłyszczyć, więc do tego to właśnie takiego roztworu używam. Myślę, że to jest najszybszy sposób. Ja staram się zresztą w domu stosować takich rzeczy, które właśnie szybko to trzeba sprawnie to zrobić, żeby, wiecie, no są po prostu ważniejsze sprawy w życiu niż tylko sprzątanie, spędzanie czasu na sprzątanie, więc staram się, żeby to po prostu skutecznie, ale w miarę szybko zrobić.
Piekarnik?
O, piekarnik, no to już jest grubsza sprawa. Piekarnik też stosuje właśnie tą miksturę, soda z, z octem, wtedy powoduje, że ten dochodzi do reakcji i robi się taka piana i właśnie z tą pianą namaczam cały piekarnik, zostawiam na godzinę, dwie, w zależności ile mam czasu. Później trzeba to wszystko zmyć, wiadomo, troszkę poszorować takie grubsze, grubsze, grubsze jakieś zanieczyszczenia, przemyć wodą i piekarnik jest czyściutki.
Ja bardzo Ci dziękuję za te wszystkie rady. Mam nadzieję, że dam sobie jakąś radę, bo w tym roku na moje barki spadło sprzątanie w domu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, Mam nadzieję, że przeżyję. E, <laughs> Nie będzie aż tak źle. Wszystko sobie zapisałem. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.
No jasne, <laughs> do zobaczenia i dziękuję.
Dziękuję.